Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwościom i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Kolejne wezwanie z litanii do świętego Michała Archanioła. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Po pierwsze, Chryste, czyli Zbawicielu. Wierzę, że jesteś Zbawicielem, Jezu Chryste. Wierzę, że masz moc pokonać wszelkie zło. I mówię, usłysz moje wołanie. I mówię, wysłuchaj mnie. Usłysz i wysłuchaj. To tak pięknie brzmi po polsku, bo dotyczy naszych uszu. Oczywiście nie tylko tych fizycznych, ale przede wszystkim uszu duchowych. Chcę być usłyszany przez kogo? Przez Chrystusa, Zbawiciela, który wszystko może. Chcę być przez Niego wysłuchany. Usłyszany, ale też wysłuchany. Czy to jest to samo? Chcę, żeby się spełniło to, co jest w moim sercu i nie tylko według moich zamysłów, mojego widzimisię, ale według woli Bożej. Wierzę, że Ty, Chryste, wszystko wiesz, wszystko rozumiesz i znasz, masz najlepsze rozwiązania. Więc Tobie ufam. Szema, słuchaj, usłysz. To jest moje wołanie dzisiaj do Ciebie. Razem ze świętym Michałem Archaniołem mówię, modlę się. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas.